Dzień doberek. Adam Ferency chce, żeby Unia Europejska postawiła Polskę pod ścianą. Adam Ferency to kolejny aktor, pamiętamy obsraną Krystynę Jandę, prawda, który w najnowszym wydaniu tygodnika Newsweek żali się na dobrą zmianę i współobywateli. Aktor twierdzi, że Polacy są wiecznie niezadowoleni i roszczeniowi. Jest w nas połączenie kompleksu niższości z kompleksem wyższości, rzecz nie do zniesienia i nie do rozwiązania, co w Unii już dawno zauważono. Jesteśmy niezdolni do współpracy, roszczeniowi, nam wszystko wolno, nam się należy. Zawsze bardziej niż innym. Z tym się nawet można by zgodzić, ale dalej Ferency bredzie o tym, że Unia Europejska powinna ukarać Polskę. Jestem ciekaw, kiedy Unia Europejska wreszcie zrobi to, co zapowiada, czyli że nie będzie pieniędzy, jeżeli nie będzie praworządności. Marzę o tym. Niech się w końcu sytuacja zrobi zero-jedynkowa i Jarosław Kaczyński stanie przed wyborem ustąpić Unii albo wyjść z niej, ze wszystkimi tego konsekwencjami, z realną groźbą eskalacji wojny domowej, która zresztą już się toczy. Na razie nie leje się krew, ale ludzie z wrogich sobie obozów nie mogą spokojnie wymienić nawet dwóch zdań, mówi aktor. W rozmowie z Newsweekiem aktor krytykuje też ministra kultury. Może trzeba będzie stworzyć ruch undergroundowy, by móc uprawiać sztukę wolną, nienakazaną przez władzę, ale damy sobie radę. Choćby się minister kultury wściekł, zabraniał, nie dawał pieniędzy, będziemy robić, co chcemy. Jeśli zamkną teatry, zaczniemy grać w domach. Film można nakręcić za pomocą telefonu, powiesić w internecie. Walka z artystami, którzy postanowią być wolni, jest z góry skazana na porażkę. Dosyć ciekawie brzmią słowa „będziemy robić, co chcemy” w ustach człowieka, który żyje z wygłaszania na scenie tekstów napisanych przez kogoś innego.
Keep right. Then exit right.
Czego nie rozumiesz?
Exit right.
Dziękuję za obejrzenie filmu. Mam nadzieję, że się podobał. Jeśli tak, zasubskrybuj kanał, zostaw łapkę w górę albo skomentuj film i wróć niebawem. Życzę miłego dnia.
Keep left. Then turn left. Turn left.